Kochani, kolejny odcinek z cyklu perowania wina z jedzeniem. Dzisiaj będziemy próbowali wina do...
Potrawy słodko-kwaśnej. Oglądajcie do końca.
Koniecznie. Drodzy, Iza zaprosiła mnie do Portugalii, więc jesteśmy tutaj w...
W winiarni Od, a dokładnie w restauracji winiarni Od, jest to w regionie Teżu, czyli w regionie, w którym ja mieszkam i jest to bardzo bliska memu sercu winiarnia.
No właśnie, opowiedz dlaczego?
Ponieważ w tej winiarni, słuchajcie, Kamińska robi swoje pierwsze w życiu wino, które będzie już w przyszłym roku, 2024, na wiosnę, dostępne w Polsce.
Kamińska była już wszystkim, a teraz będzie jeszcze enologiem w dodatku.
A jak?
Amazing po prostu.
Znaczy, enolożkę swoją tutaj mam, Maria, bardzo fajna enolożka lokalna, także będzie to wino zrobione przez dwie baby.
A, okej, dobra, dobra. A, czy przepraszam, ty będziesz winemakerem będziesz.
Ja będę winemakerem, tak, ja tutaj będę.
O, winemaker.
Tak, strasznie tutaj jakiś dekolt mi się dużo robi, mam nadzieję, że to nie problem.
Mam nadzieję, że nie widać.
W każdym razie będzie moje wino i jesteśmy właśnie w winiarni Od. Zrobimy też później na koniec taki odcinek, jak to wszystko robiłam, bo ja robię takie krótkie filmiki, więc złożymy to wszystko razem, tak.
Mhm. Super. Czy potem zrzucisz i złożysz to razem? Dobra.
Natomiast również w tej winiarni, słuchajcie, jest po prostu otwarta dla wszystkich restauracja.
Mhm.
Bardzo specyficzna restauracja, ponieważ jesteśmy w Portugalii. Winiarnia należy do Australijczyków, a restauracja jest japońsko-portugalska.
My jesteśmy przejazdem rodzinnie akurat w Portugalii. Wpadliśmy do Izy na kilka dni, a Iza zaproponowała, a może byśmy coś nagrali, a może byśmy przyjechali tutaj. Ja bardzo chciałem zobaczyć tą winiarnię sam, spróbować tych win. No a ponieważ jest jeszcze dobra restauracja i takie ciekawe dania, to sobie pomyśleliśmy, że weźmiemy właśnie na tapet ten temat dania słodko-kwaśnego. Będzie to danie, które się nazywa escabeche, czyli...
Oni tutaj mówią skabesz. Szkabesz.
Przepraszam, okej, dobra, escabeche.
Ale właśnie o to chodzi, że to będzie różna nazwa, różna wymowa w różnych krajach, bo jest to danie
Jest to danie, które się pojawia w bardzo wielu kuchniach. Hiszpańskiej, portugalskiej, meksykańskiej, chyba na Filipinach właśnie, czyli w Azji.
meksykańskie nawet, na Filipinach.
Jest to takie połączenie, znaczy właściwie inaczej, te danie to jest mięso lub też ryba marynowane głównie w occie i później dodawane są do tego takie nuty słodkie poprzez paprykę, pomidory, ewentualnie jakieś warzywa. Narodziło się oczywiście w okresie podróży dalekich wodnych, no, kiedy trzeba było w jakiś sposób zamarynować mięso i właśnie wykorzystywano ocet jako ten sposób na marynowanie, żeby przetrzymać, na konserwowanie, żeby te mięso i jedzenie przetrwało jak najdłużej.
Tak, wypraw kolonizacyjnych zamorskich. Na konserwanie.
Nie można tego dania mylić z ceviche, które jest bardzo świeżym, takim robionym na szybko daniem Poprzez jakby wzięcie żywej, znaczy nie żywej, ale świeżej ryby i czy też owoców morza i zamarynowanie w occie, w soku z limonki, właśnie nie w occie, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. Tak na szybko.
I to jest takie na szybko danie. Tutaj natomiast jakby ta ryba jest długo dosyć marynowana, a następnie poddawana jest dodatkowej obróbce i no zobaczymy, jak będzie wyglądało, bo ja tego dania nie jadłem, ty jadłeś, mówię, że wspaniałe.
Dokładnie. Ja tutaj jadłam, bardzo lubię. I teraz jak...
Ale dlaczego je wzięliśmy? Bo to jeszcze tylko bym powiedział.
Właśnie. Mów.
Dlatego, że możecie jakby z tego dania wyciągnąć ten słodko-kwaśny element i właściwie chcieliśmy wam pokazać, jak w takim razie parować wino do jedzenia. W Azji jest bardzo wiele takich połączeń. W kuchni polskiej, gdzie mówimy sobie o marynowanym na przykład śledziu czy marynowanych rybach, a potem w połączeniu na przykład właśnie ze słodkimi sosami pomidorowymi, tak?
Tak. Tak.
W związku z tym też trochę taka tak po grecku, ale też trochę taki żydowski, trochę karp po żydowsku, bo jest ten element słodyczy.
Taka ryba po grecku albo żydowsku. Karp po żydowsku chyba to się nazywa. Mhm.
No i jakby generalnie jakby bardzo dużo dań kuchni dzisiaj jakby opiera się na tych dwóch smakach, czyli kwaśny w połączeniu ze słodkim, jakaś kombinacja, próba osiągnięcia balansu.
Mhm.
No więc pomyśleliśmy sobie, żebyście pomyśleli o tym daniu nie jako konkretnie tej rybie, ale bardziej co można by było połączyć, jeżeli chodzi o wino, z tego typu połączeniami, czy z tego typu smakiem po prostu.
Daniem. Mhm, dokładnie. A przy okazji jest to challenge, całkiem spory challenge, ponieważ kwaśne dania nie są wcale łatwe w teorii do łączenia z winem, ale damy Wam po prostu tak prosty przepis na pairing, że wyjdziecie z tego jak specjaliści.
Mhm. Mhm. Więc będą 4 wina, 4 zupełnie różne wina,
Mhm. Mhm. Cztery stylistyki jak zwykle.
3 portugalskie i jedno, uwaga, uwaga, polskie.
Polskie.
Musiak z Polski.
Musiak z Polski.
Ale ja go nie przywoziłem, Iza miała w swojej piwniczce.
Już wiecie, jaki to będzie smak, więc mamy oczywiście, że wino musujące, które prawdopodobnie powinno być wytrychem, ale dzisiaj rano bardzo intensywnie z Tomkiem się zastanawialiśmy, czy bardzo wytrawne wino musujące, czy jednak troszkę ze słodyczą.
Oczywiście. Delikatna słodycz. I poszliśmy w delikatną słodycz.
Poszliśmy w słodycz, zobaczymy. Następnie takim wytrychem według mnie do dań słodko-kwaśnych będą wina o wysokiej kwasowości, co Was może zdziwić, ale kwas z kwasem naprawdę działa fantastycznie. Wysoka kwasowość...
Minus i minus daje plus.
Dokładnie. Więc wysoka kwasowość to na przykład oczywiście myślimy sobie Riesling, to myślimy sobie Sauvignon Blanc z zimnego, Solaris Polski, a tutaj właśnie już jest nasze danie, słuchajcie, bardzo o, tak to wygląda.
Solaris w Polsce.
No zobacz, jak to przypomina taką...
Słuchaj, to wygląda zupełnie jak śledź smażony, słuchaj.
No właśnie.
No, niesamowite.
Mhm. My, ponieważ jesteśmy w Odzie, to spróbujemy sobie do tego wina właśnie w tym stylu, w takim stylu szczupłe, takie krystaliczne, crispy, rześkie wino ze szczepu Arinto, z portugalskiego szczepu Arinto.
Mhm.
Następnie spróbujemy sobie wina, które uważamy, że nie będzie pasować.
Ale zawsze tak robimy?
Vinho Branco z Douro.
Tak.
2017 rok, rezerwa.
Rezerwa, czyli tutaj mamy takie białe wino, które już po kolorze widać, że będzie takie bardziej utlenione, było w beczce, ekstraktywne. Jakie tutaj mamy szczepy?
Mamy tutaj, spróbuję je wypowiedzieć poprawnie, Viziniu, Viosinho, Gouveio i Robigatu.
Viosinho, Rabigat.
Rabigatu. No to nie powiedziałem poprawnie, ale no wiecie, o co chodzi w każdym razie.
Bardzo dobrze. Nie, bardzo dobrze. Czyli tutaj mamy taką bardziej kremowość, trochę nut wanilii, trochę takich nut już nawet miodowych nawet bym powiedziała, trochę suszonych owoców.
Oj, zdecydowanie tak. Nie spodziewamy się, żeby to pasowało, ale chcieliśmy wam pokazać, czy pasuje, czy nie.
Dokładnie. I kolejna rzecz, której się nie spodziewamy, żeby pasowała, to czerwień. Czerwień z taniną nie powinna raczej pasować do takiego dania. Ja się spodziewam, że wywoła u nas posmak metaliczny, ryba i kwas razem z taniną, metaliczny posmak w ustach.
Okej.
Tak powinno być, ale czy tak będzie? Zobaczymy. I to wino to jest Touriga Nacional. Bardzo piękna Touriga Nacional, ale jednak czerwone wino.
Też z Ode, prawda?
Też z Ody, tak. Ja tylko sobie najpierw przepłuczę paletę pierwszym musiaczkiem, żeby też zobaczyć piękny nos w ogóle. Oczywiście winnica Smolis, słuchajcie. Docencie, że mieszkam w Portugalii i piję polskie wina. Pozdrawiam winnicę Smolis serdecznie.
Słuchaj, no, spora kwasowość. Nie czuć tak do końca tej słodyczy.
Bardzo zbalansowane wino. Pięknie zbalansowane wino. Pięknie zbalansowane.
Bardzo, bardzo dobre wino.
Bardziej przypomina mi kawę, o dziwo.
Jest duża szansa, że będzie bardzo fajnie do tego pasowało. Zobaczmy. Ty już to danie jadłaś tu w ogóle, prawda? To poczekaj, bo mi się...
Jak pierwszy raz spróbowałam tego dania, pamiętam, ze znajomymi tutaj byłam, to powiedziałam, że czuję się jak na Wigilii w Polsce.
Bardzo fajne połączenie.
Ja uważam, że to jest świetne, doskonałe połączenie.
Super połączenie. Słuchajcie, ryba jest, wam powiem, jakby w stosunku do śledzia takiego marynowanego, żebyście sobie wyobrazili, jest zdecydowanie mniej octowa.
No właśnie.
Śledź jest mocniej octowy. Natomiast jest też, śledź jest po prostu taką delikatniejszą w konsystencji, bardziej rozpadającą się rybą. Tu jest ryba, nie wiem jaka to jest ryba.
Dorada. Dobrze. Więc słuchajcie, to jest dorada.
Więc przypomina mi właśnie to, co powiedziałaś, nawet bardziej taką rybę po grecku, jeżeli chodzi o jakby taką mięsistość.
Tak.
Więc jest mniej kwasowa, mniej octowa, niżeli myślałem. Jeszcze to.
Ale bardzo ciekawe danie, co?
Tak.
I takie danie znajdziecie i na Filipinach, i w Portugalii, i jak się okazuje, w Polsce. Bardzo podobne.
Tak, jakby, a ta cebula i marchew jest delikatnie też marynowana w occie.
Mhm.
Nie za mocno, ale delikatnie.
To teraz próbujemy tego, ja już spróbowałam sobie Arinto samego. Wysoka kwasowość przypomina naprawdę troszeczkę właśnie stylistykę Sauvignon Blanc, czy też Johanniterka naszego.
Johannitera czy Solarisa?
Johannitera według mnie bardziej.
Mhm.
Takie białe owoce, porzeczki białe, taka świeżość białych porzeczków.
Porzeczki.
Białych porzeczek, ale też trochę białe kwiaty, taki jaśmin.
Też bardzo ładne połączenie, no?
Bardzo ładne połączenie.
No.
Chodzi o to, że jest to połączenie, powiedziałabym, że jest to połączenie książkowe. Po prostu.
Mhm.
Bo tak wszyscy mówią, do tego typu dań powinno się łączyć Rieslinga, Sauvignon Blanc, nawet Vinho Verde, tylko że właśnie tak, takie z wyższą kwasowością. No a my wzięliśmy Arinto i w tej restauracji łączą właśnie to danie z Arinto. To jest ich pairing.
No widzisz. Czyli to, co ty mi powiedziałaś wcześniej, a mianowicie kwas i kwas daje jednak przyjemność i bardzo pozytywny efekt, jest prawdą.
Przyjemność. Mhm. Mhm.
Czy ze Smolisem jest też rewelacyjny, uważam.
Ze Smolisem jest jeszcze lepsze, ale oni nie mają tutaj Smolisa, więc jakby co mają biedacy zrobić, nie?
No, dobra. Uwaga, teraz cięższe, beczkowe.
Świetne wino, by the way. Fantastyczne. Takie oleiste. O, jakie cudowne, bo ono nie jest bardzo beczkowe w ustach, znaczy, ale ma tą strukturę, taką oleistość.
Nie, nie, on nie jest taki. Czuć, no ma tą stronę. Nie da się go pomylić, nie da się powiedzieć, że to jest jakby bez beczki.
Nie da się... Nie, ale ma piękną też kwasowość i ma takie nuty, bardziej bym powiedziała, pigwy nie marynowane, tylko takiego syropu pigwowego. Jakieś przyprawy korzenne. Uważam, że w ogóle nie będzie pasować, ale zrobimy to.
Jestem ciekaw, co powiesz.
To nie jest złe, ale nie jest też dobre.
No wiesz co, ale jak dla mnie wyszła taka mocna gorycz,
To nie jest odrzucające, ale to są dwa smaki, które się nie uzupełniają, nie komponują, tylko są obok siebie.
nie jest odrzucające, tak? No tak, ale trochę ryba jednak psuje samo wino.
Mhm.
Znaczy wino jakby przed rybą jest dużo ciekawsze.
Ryba psuje wino. Mhm. Jest dużo lepsze.
Po rybie to wino jest siada, no i mówię, dla mnie wychodzi
Siada. Gorycz, która jest w winie, taka beczkowa gorycz, mam wrażenie.
taka beczkowa gorycz, która jakby jest, jakoś akcentuje, prawdopodobnie ta kwasowość ryby akcentuje i jakby wyciąga taką gorycz, która normalnie jest przykryta, bo w ogóle to jest rewelacyjne wino.
Mhm. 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 Rewelacyjne wino. Czyli możemy powiedzieć, że to wino nie psuje ryby, ale ryba psuje wino.
Ryba psuje wino, tak.
Także taka sytuacja. Jak macie dobre wino beczkowe, to nie psujcie go sobie na takie danie.
No i teraz ostatni, Touriga Nacional, którego no, nie wyobrażam sobie w ogóle tego <laughs> połączenia, tak nie jestem w stanie.
Ja też nie. Ale
Ale w ogóle piękny, piękne w ogóle Touriga też jakby.
uwielbiam tą Tourigę. Naprawdę jest świetna.
Przepiękny nos.
Mam nadzieję, że będzie w Polsce.
Jezu, jaki to jest piękny nos też, nie?
Tak, bo Touriga Nacional, ona ma kwiatowy nos.
Mhm. Tak czerwone, ale kwiaty właśnie, no.
I to są takie, tak, czerwone, ale kwiaty, takie fiołki i rysy.
Tak, dokładnie. Te fiołki i rysy, te fiołki przede wszystkim, tak, bo to się tak bardziej z tymi.
Kolor absolutnie przepiękny.
Wróciłem ostatnio jeszcze do tych fiołków. Pamiętasz, robiliśmy taki fajny odcinek o tym koktajlu takim z fiołkami w cukrze.
Mhm. Tak, koktajl inspirowany cesarzową Sisi.
A ostatnio w Podrygach za to robiliśmy taki koktajl właśnie z syropem fiołkowym. I mi ten nos mi, wiesz, bo te fiołki to nie jest taki codzienny nos, ale
Okej. Mhm. Mm-mm.
super wino. W ustach taka jagoda, super.
Tak, ja już spróbowałam pairingu. Doskonały pairing. Jeżeli chcecie komuś, polecam, jeżeli chcecie komuś zepsuć wino.
Polecasz.
Znowu, ta ryba sobie ze wszystkim radzi. Wiesz, ten ocet po prostu zabije każde wino.
Mhm.
Dlatego potrzebujecie według mnie wysokokwasowego wina, ponieważ ten ocet inaczej zabija wszystkie inne wina.
Mhm.
I tak, spodziewałam się gorszego, ale nasza tutaj pani obsługująca nas dała nam tę Touriga Nacional w temperaturze 13 stopni, więc ta Touriga Nacional w tej chwili jest bardzo taka stłamszona, że tak powiem.
Jeszcze.
Gdyby się otworzyła i była w wyższej temperaturze i ta tanina jeszcze by wyszła, to już byłoby jeszcze gorzej.
Ale spróbowałem najpierw tej tourigi i potem rybę. Ryba jest niesamowita, bo faktycznie przykrywa w ogóle to wino. Czyli jakby jak zacząłem jeść rybę, to się zastanawiałem, czy będzie wpływ, wiecie, tak jak, nie wiem, pasty do zębów na coś, co później jecie.
Mhm. Aha. Mhm, mhm.
Ta ryba jakby ją totalnie przykryła, daje sobie radę ze wszystkim, ale już jakby ta tauriga z tą rybą sobie nie dała rady zupełnie.
Nie.
To jest jakby, to znowu to nie jest takie straszne połączenie, słuchajcie, że po prostu nie będziecie wiedzieli, co zrobić z tym winem w ustach. Jak uwielbiacie czerwone wino, to pewnie i tak będziecie wybierali czerwone wino, ale zdecydowanie nie jest to ten kierunek.
Okej, ale wiesz co, jeżeli musicie pić czerwone wino do słodko-kwaśnej potrawy z rybą, to przynajmniej je schłódźcie do 13 stopni. Może to jest jakieś rozwiązanie.
No tak. Nie no, zdecydowanie, no.
No. Ja na koniec, żeby zostać z miłym posmakiem, to sobie wezmę kawałek ryby.
Mhm. To weź przytrzymaj.
No, okej. Z...
Ze smolisem.
No jasne, no jasne.
No już, smolis jakby najlepszym połączeniem. Smolis super wino, ale co de facto oznacza, że
Kawa.
wino musujące, jakaś kawa, ale na przykład z delikatną słodyczą.
Doskonałe połączenie. Arinto również, czyli jakby dobre połączenia, złe połączenia.
No to jest w ogóle idealne.
Mhm.
To jest tak jakby match made in heaven, tak jakby po prostu te dwa, to wino, no tak jak ja i Kasia.
Dokładnie. To tak jak ty i Kasia.
<laughs> 16 lat razem. W piątek, słuchaj.
Naprawdę?
No, siódmego była nasza rocznica, 16 lat.
W ten piątek? No dobrze, to dzisiaj będziemy świętować.
16 years. Znaczy 16 od ślubu. A jeszcze 5 wcześniej, więc już ponad 21 lat.
To dokładnie tyle samo co my.
Mówisz.
2002 rok?
My zaczynaliśmy, nie, 2001.
A my 2002.
No, to już 22 nawet. O kurde.
A my 21.
Wow, crazy.
Słuchajcie, no tak to właśnie jest. No. I Tomek i ja jesteśmy w związkach jak ta ryba ze słoisem.
<laughs> Ale naprawdę.
Czego i wam życzymy.
<laughs> Ale to danie, naprawdę, bo tak, wiesz, jak mi opowiadałeś o nim, to sobie myślałem, kurde, jakby co my zrobimy, jakie to... A to jest naprawdę wigilijne danie.
Wigilijne danie.
Ryba po grecku w połączeniu ale nie tylko wigilijnym, bo my na przykład teraz w muzealnej mamy, słuchaj, mieliśmy śledzia, a teraz mamy sielawę właśnie taką smażoną i marynowaną.
Mhm. Mhm.
No to jest taki tradycyjny polski
No proszę. Tak.
smak i ja pamiętam, wiesz, z dzieciństwa w tych słoikach te ryby takie stojące, także mój teść świetną robi akurat właśnie świetnego śledzia takiego marynowanego, ale jakby to jest super w ogóle smak, przepiękne połączenie, więc można cały rok, ale myślę, że to też będzie pasowało do wszystkich innych dań słodko-kwaśnych, o których mówiliśmy.
Mhm. Tak.
Te połączenie, czyli do kwasowego dania, gdzie macie sporo kwasowości plus delikatną słodycz, jednak najlepiej albo jakiś musiak, albo coś takiego, taka żyleta kwasowa.
A wiesz jeszcze, dlaczego chciałam Arintu?
Nie?
Bo moje wino będzie z Arintu.
A, no widzisz, czyli twoje by pasowało. Nie wiesz.
Nie wiem, musimy to zobaczyć w przyszłym roku, ponieważ moje będzie z amfory. To będzie zupełnie inny wymiar Arintu.
To się okaże.
Taka sytuacja.
To pairing z twoim winem zrobimy osobno.
Mam nadzieję, że Wam pomogliśmy w rozterkach pairingowych i widzimy się już w następnym odcinku.
Dziękujemy bardzo, że nas oglądaliście. Dziękujemy, że z nami jesteście. Szerujcie, jeżeli możecie, piszcie komentarze, jeżeli wam się podobało. Dajcie nam łapkę w górę, jak się podobało. Pamiętajcie o podcaście Izy.
W podcaście Izy Dzikie Drożdże.
Dzikie Drożdże.
Subeczki, słuchajcie, dzwoneczki i te wszystkie sprawy.
Wszystko, co tam potrzeba. Widzimy się w następnym odcinku, na pewno w środę o 17:00. Pa!
Pa!